Ja chciałem się zapytać, czy narzędzia T O C i Kuferek Tajemnic są ciekawą propozycją?
Myślę, że bardzo ciekawą, bo nie mieliśmy tego jeszcze. Nie będzie to problemem wykorzystania przez nauczycieli w różnych sytuacjach, ponieważ przypominają niektóre sytuacje, kiedy z innych środków korzystamy, ale są prostsze, bardziej przydatne, no i bym powiedziała funkcjonalne.
Mhm. Mhm.
I nadają się zarówno do pracy na wszystkich przedmiotach nauczania, w kształceniu zintegrowanym, w przedszkolu. No i przede wszystkim to, że jak mówimy, że bez ruchu nie ma życia, w związku z tym ucz się tak, jak się ruszasz. Ruch jest tutaj bez przerwy. To jest taki ważny argument, który powoduje, że uczenie jest lepsze, trwalsze, daje dzieciom satysfakcję, daje możliwość, <laughs> daje możliwość poruszania się, przeżywania przy tej okazji.
Mhm.
No i wtedy jest to argument na wielostronne uczenie się, że tak powiem.
Mhm.
Poza tym daje dzieciom, które mają różne potrzeby, mają różne sposoby uczenia się, daje gwarancję, że do każdego to, co robimy, trafi.
Mhm.
I dla takiego introwertyka, i ekstrawertyka, i dla takiego, który y, lubi po prostu pracować tylko y, poprzez działanie. Także za każdym razem to dziecko każde się znajdzie w, w odpowiednim miejscu.
Mhm.
No i myślę, że to, co się proponuje, to, to jest, ta prostota jest, jest uniwersalna.
Mhm.
Także ma zastosowanie po prostu w różnych momentach, nie, nie edukacyjnych, nie tylko dydaktycznych, ale przede wszystkim też w rozwiązywaniu problemów wychowawczych. Ma to też, myślę, że zastosowanie, że można włączyć w rodzinę w to, że rodzice mogą również się zastanowić i przyjąć no, takie różne moż-, możliwe rozwiązania sytuacji konfliktowych, które się gdzieś tam przeciągają, tkwią w tym, a w prosty sposób można to wyjaśnić bez tradycyjnej rozmowy, pogadanki i pouczanki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także tego trucia dydaktycznego. Ten smrodek dydaktyczny, jak powiedział Wańkowicz, odchodzi gdzieś tam w cień.
Mhm. A pakiet edukacyjny Kuferek Tajemnic już jako konkretne materiały, narzędzie, czy może się przydać dla nauczycieli, czy ułatwi im pracę?
No myślę, że jest uniwersalny, bardzo się przyda, ponieważ zastępuje, on jest tak uniwersalny, że w zasadzie y, możemy go wyjąć w danym momencie, nie ma kłopotu, nie trzeba tam przygotowywać, robić obróbki, tym bardziej, że wielu, wiele rzeczy dzieci dokładają, które robią same.
Mhm.
One po prostu mają możliwość i tylko wykorzystujemy szkielet, że tak powiem, czy gałązki, czy chmurki i dzieci po prostu w to wkładają swoje własne treści, swoje własne problemy.
Mhm.
Także tutaj yy, nie ma. Jest to, jest to takie, no jak powiedzieć, cały czas mówię, uniwersalne narzędzie i ten kuferek cały, mało tego, jest tak opracowany, że daje tyle propozycji dla nauczycieli,
Mhm.
No ten cały, dzieci mają swój pakiet, nauczyciel ma swój. I jak się to połączy razem, to po prostu daje to no, no tyle możliwości, tysiące możliwości rozwiązań.
Mhm.
Tyle.
Czy poleca go pani?
Bardzo, bardzo. Ja już się doczekać nie mogę, aż będę miała własny.
Mhm. <laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę bardzo.